Większość mężczyzn wierzy, że już wie, jak dotykać kobiety. Ale pozwólcie, że powiem wam coś, co może was zaskoczyć. Po 30 latach pracy z parami zauważyłem, że niemal każdy mężczyzna, bez względu na to, jak pewny siebie się wydaje, robił to źle. Zbyt szybko, zbyt mocno, zbyt skupiony na wydajności zamiast na połączeniu. Prawda jest taka, że wiele kobiet nigdy nie zostało naprawdę dotkniętych w sposób, który sprawia, że ich ciała drżą, a serca się otwierają. I nie dlatego, że mężczyznom na tym nie zależy, to dlatego, że nikt ich tego nigdy nie nauczył. Jestem dr Mojtka, certyfikowany urolog i specjalista od zdrowia mężczyzn. Od ponad 3 dekad pomagam tysiącom mężczyzn odbudować pewność siebie, energię i intymność, szczególnie w późniejszym wieku. Rozumiem, jak to jest, gdy wiek zmienia twoje ciało, gdy twój dotyk nie wywołuje już takiej reakcji, jaką kiedyś wywoływał. Ale to może się zmienić, zaczynając od dzisiaj. Oto, czego większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy. Najpotężniejsze orgazmy nie są tworzone przez szybkość czy siłę. Są tworzone przez cierpliwość i precyzję. Najdelikatniejszy dotyk wykonany we właściwy sposób może sprawić, że jej ciało zadrży z rozkoszy, której nigdy wcześniej nie czuła. W tym przewodniku pokażę Wam dokładnie, jak używać swoich rąk nie tylko po to, by ją podniecić, ale by ją przebudzić. Nauczycie się techniki palcowania numer 1, która wyzwala głęboką, pełną rozkoszy ciała. Takiej, która sprawia, że czuje się bezpieczna, pożądana i całkowicie z tobą połączona. Zostańcie ze mną, bo za kilka minut odkryjecie sekret, który powinien znać każdy mężczyzna po 60-tce. I to na zawsze zmieni sposób, w jaki dotykasz kobiety. Zanim zaczniemy, upewnijcie się, że nacisnęliście przycisk subskrypcji i włączyliście dzwonek powiadomień. W ten sposób nigdy nie przegapicie kolejnej lekcji o tym, jak na nowo połączyć się ze swoją partnerką i rozpalić prawdziwą pasję po 60-tce. A jeśli ten temat do Was przemawia, wpisz 1 w komentarzach, żebym o tym wiedział. Jeśli uważasz, że następnym razem mogę to lepiej wyjaśnić, wpisz 0. Wasze opinie pomagają mi prowadzić więcej mężczyzn takich jak wy ku głębszej, bardziej satysfakcjonującej intymności. Teraz, gdy rozumiecie, czego naprawdę dotyczy ta lekcja, zacznijmy od pierwszego i najbardziej pomijanego kroku. Przygotowanie. Zanim padnie choćby jeden dotyk, jest coś znacznie ważniejszego, co musicie zrobić, ponieważ sposób, w jaki przygotowujecie swoje ręce, decyduje o tym, czy poczuje się wystarczająco bezpiecznie, by się całkowicie oddać. 1. Fundament. Przygotowanie to szacunek.
Zanim wasze ręce zaczną eksplorować jej ciało, muszą najpierw zasłużyć na prawo do dotykania jej. To tutaj większość mężczyzn popełnia błąd. Myślą, że przygotowanie to tylko umycie się, szybkie spłukanie, przemijająca myśl. Ale jestem tutaj, by wam powiedzieć, że to o wiele więcej niż to. Przygotowanie to akt troski, gest szacunku, cichy sposób powiedzenia „możesz mi zaufać”. Kiedy byłem młodszy, myślałem, że wstępna gra miłosna zaczyna się od pocałunków. Zajęło mi lata słuchania moich pacjentów i własnych doświadczeń, by zrozumieć, że zaczyna się znacznie wcześniej, od tego, jak się przygotowujesz. Wasze ręce to nie tylko narzędzia, są przedłużeniem waszych intencji. Każdy szczegół ma znaczenie. Przytnijcie paznokcie krótko i zgładźcie szorstkie krawędzie. Oczyśćcie je dokładnie pod spodem, umyjcie ręce ciepłą wodą i delikatnym, bezzapachowym mydłem. Wysuszcie je delikatnie, zdejmijcie pierścionki i wszystko, co mogłoby zadrapać jej delikatną skórę. Te czynności mogą wydawać się małe, ale dla kobiety mówią głośniej niż słowa. Kiedy widzi, że podjąłeś taką troskę, jej ciało zaczyna się rozluźniać, zanim jeszcze jej dotkniesz. Ponieważ to, co naprawdę komunikujesz, to bezpieczeństwo. A bezpieczeństwo jest fundamentem rozkoszy. Żadna kobieta, bez względu na wiek, nie może się całkowicie oddać, jeśli najpierw nie poczuje się bezpiecznie. A potem jest lubrykant. Nie tylko jako konieczność, ale jako znak troskliwości. Prosty lubrykant na bazie wody może przekształcić to, co mogłoby wydawać się mechaniczne, w coś płynnego, zmysłowego i głęboko komfortowego. Wiele kobiet w średnim wieku doświadcza suchości, nie z powodu braku pożądania, ale z powodu zmian hormonalnych. Kiedy sięgasz po tę butelkę bez wahania, nie tylko przygotowujesz się fizycznie. Mówisz, rozumiem cię, chcę, żeby to było dla ciebie przyjemne. Przygotowanie nie jest nieseksowne. To najbardziej intymna forma szacunku. To cicha preludia, która mówi jej, że ten moment dotyczy jej komfortu, a nie twojego ego. To sposób, w jaki przygotowujesz scenę dla połączenia, zaufania i ostatecznie rozkoszy, która wydaje się bezwysiłkowa i prawdziwa, a gdy to zaufanie zostanie zbudowane, możesz wreszcie rozpocząć prawdziwą pracę. Nie rzucając się w oczywiste miejsca, ale ucząc się, jak przebudzić każdy centymetr jej ciała, zaczynając od miejsc, których nigdy byś się nie spodziewał. 2. Prawdziwy początek. Przebudzenie całego jej ciała.
Oto coś, czego nauczyłem się w trudny sposób. Podniecenie nie zaczyna się między jej nogami, zaczyna się między jej uszami i pod jej skórą. Większość mężczyzn, szczególnie gdy się starzejemy, idzie prosto do miejsc, które uważamy za najważniejsze. Ale po wysłuchaniu setek kobiet przez lata odkryłem coś głęboko prostego. Całe jej ciało to mapa rozkoszy. A jeśli zaczniesz od krawędzi, centrum staje się o wiele bardziej żywe. Pamiętam jednego pacjenta, mężczyznę po 70, który przyszedł do mnie, czując się beznadziejnie. Powiedział: doktorze, moja żona już na mnie nie reaguje. Dotykam jej, ale to tak, jakby była gdzie indziej. Powiedziałem mu, to dlatego, że zaczynasz w środku historii. Musisz zacząć od wstępu. Dotyk, szczególnie gdy się starzejemy, nie dotyczy szybkości czy techniki. Dotyczy przebudzenia jej układu nerwowego warstwa po warstwie z intencją. Zacznij z dala od oczywistości. Pozwól, by twoje usta musnęły jej ramię. Pozwól swoim palcom powoli zsunąć się po jej plecach, śledząc linię jej kręgosłupa, czując, jak drży pod twoim dotykiem. Nie spiesz się do centrum. Pozostań na obrzeżach. Jej ramiona, brzuch, uda. To zapomniane bramy. Każde delikatne pociągnięcie zwiększa przepływ krwi. Każda pauza buduje oczekiwanie. Nie drażnisz jej. Uczysz jej ciało, by poczuło się wystarczająco bezpiecznie, by się ponownie otworzyć. Na tym etapie twój głos też ma znaczenie. Szepnij coś łagodnego, nie o pożądaniu, ale o docenieniu. Czujesz się niesamowicie. Uwielbiam, jak twoja skóra ociepla się pod moimi rękami. Słowa tworzą bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo tworzy poddanie się. Jako mężczyzna spędziłeś życie ucząc się kontroli. Teraz nadszedł czas, by nauczyć się cierpliwości. Im wolniej idziesz, tym bardziej jej ciało reaguje. Podniecenie kobiety jest jak powolny wschód słońca. Nie możesz go przyspieszyć, ale jeśli na niego poczekasz, światło staje się zapierające dech w piersiach. Kiedy w końcu poczujesz, że jej oddech się pogłębia i jej ciało pochyla się w twoją stronę, wtedy będziesz wiedział, że jest gotowa na więcej. Ponieważ prawdziwy sekret nie polega na tym, jak szybko się zbliżasz, ale na tym, jak długo jesteś gotów pozostać nieruchomo. A kiedy wreszcie dotrzesz do miejsc, które są najważniejsze, odkryjesz, że reagują w sposób, który wydaje się całkowicie nowy, co prowadzi nas do czegoś, co każdy mężczyzna musi zrozumieć o najgłębszej rozkoszy kobiety.
Trzeci. Nauka o kobiecej rozkoszy. Pierwszy raz naprawdę zrozumiałem kobiecą rozkosz nie w klinice ani przez podręcznik medyczny. To było podczas rozmowy z jedną z moich pacjentek. Miała późne 60 lat, była w małżeństwie od ponad 40 lat i powiedziała coś, czego nigdy nie zapomnę. Doktorze, mój mąż mnie głęboko kocha, ale wciąż nie rozumie mojego ciała. Ten moment mnie poruszył, ponieważ nie mówiła o pożądaniu, mówiła o świadomości. Większość mężczyzn myśli, że wie, jak wygląda rozkosz kobiety, ale bardzo niewielu rozumie, jak to naprawdę działa. Oto prawda. Łechtaczka to nie tylko mały guzik na zewnątrz. To cała wewnętrzna sieć, która biegnie głęboko pod powierzchnią. To jak widoczna końcówka rozległego, ukrytego systemu, który rozciąga się w miednicę, otaczając ściany pochwy. Zawiera ponad 8000 zakończeń nerwowych, dwa razy więcej niż główka penisa. I każde z nich łączy się ze ścieżkami, które wyzwalają odczucia przyjemności i emocjonalnego bezpieczeństwa. Dlatego sposób, w jaki dotykasz, ma takie samo znaczenie jak miejsce, którego dotykasz. Większość mężczyzn idzie prosto do centrum, myśląc, że tam dzieje się magia. Ale prawdziwy sekret polega na budowaniu fal doznań od zewnątrz do wewnątrz. Zewnętrzne wargi, wewnętrzne uda, miękka skóra tuż poniżej pępka. To nie są rozproszenia, to przygotowanie. Każde pociągnięcie tam wysyła sygnały do jej mózgu mówiące: bezpiecznie jest czuć, bezpiecznie jest się oddać. Kiedy rozumiesz naukę stojącą za jej ciałem, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że rozkosz nie jest przypadkowa. Jest głęboko biologiczna. Jej ciało reaguje najlepiej, gdy przepływ krwi wzrasta stopniowo, gdy nerwy są przebudzone w sekwencji i gdy twój rytm mówi jej, że może się zrelaksować. I oto coś, co mówię każdemu mężczyźnie, z którym pracuję. Łechtaczka to nie przełącznik, który przełączasz. To melodia, którą uczysz się grać. Reaguje na rytm, konsekwencje i cierpliwość, a nie na nacisk czy siłę. Im lepiej to rozumiesz, tym bardziej naturalnie jej ciało będzie reagować na twój dotyk. Ale wiedza o tym, gdzie i jak jej dotykać, to tylko połowa historii. To, co naprawdę robi różnicę, to sposób, w jaki łączysz się z jednym miejscem, które posiada klucz do jej najgłębszej rozkoszy, a to zaczyna się od zrozumienia połączenia łechtaczkowego. 4. Połączenie łechtaczkowe, serce jej orgazmu. Pamiętam jeden wieczór wiele lat temu, para po 60-tce siedziała w moim gabinecie. Żona uśmiechnęła się grzecznie, gdy jej mąż opowiadał o tym, jak wie, co działa, bo był z nią od dziesięcioleci. Ale kiedy na nią spojrzałem, powiedziała cicho: to dobry człowiek, ale czasami to po prostu za dużo.
Ten moment nauczył mnie jednej z najpotężniejszych lekcji w intymności. Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że to, co dla nich jest kochające, może być dla niej przytłaczające, szczególnie jeśli chodzi o łechtaczkę. Łechtaczka jest najbardziej wrażliwą strukturą w ciele kobiety. Z ponad 8000 zakończeń nerwowych upakowany ch w obszar mniejszy niż opuszka palca może stworzyć intensywną rozkosz, ale tylko wtedy, gdy się do niej podchodzi z troską. Pomyśl o niej nie jako o przycisku do naciśnięcia, ale jako o pulsie do odczytania. Jest żywa, responsywna i wyjątkowa dla każdej kobiety. Kiedy nie jest w pełni podniecona, bezpośredni kontakt może wydawać się ostry, niemal bolesny, dlatego musisz zacząć od obszaru wokół niej, napletka łechtaczki. Ta mała fałda skóry to sposób natury na ochronę jej najbardziej wrażliwego miejsca. Dotknij jej delikatnie. Rysuj małe kręgi lub przesuwaj się z boku na bok z powolnym, równomiernym naciskiem. Pozwól jej ciału prowadzić twój rytm. Kiedy głęboko wydycha, gdy jej biodra przechylają się w twoją stronę, gdy jej oddech zatrzymuje się, to jej ciało do ciebie mówi: słuchaj, nie spiesz się. Największym błędem, jaki popełniają mężczyźni, jest myślenie, że większy nacisk równa się większej rozkoszy. W rzeczywistości jest odwrotnie. Łechtaczka reaguje najlepiej na konsekwencje i cierpliwość, a nie na siłę czy szybkość. Gdy jest naprawdę podniecona, gdy jej łechtaczka zaczyna puchnąć i ujawniać się, możesz nieznacznie zwiększyć nacisk, ale nigdy nie przerywaj rytmu. Pozostań z nią. Dopasuj swój ruch do jej oddechu. To nie dotyczy techniki. To dotyczy połączenia. Kiedy wyczuwa twoją uwagę, kiedy czuje, że każdy ruch pochodzi z troski, jej ciało otworzy się w sposób, którego mogła nie czuć od lat. Wtedy jej rozkosz wykracza poza powierzchnię. Staje się falą, która przemierza całe jej ciało. Ale ta fala może osiągnąć swój szczyt tylko wtedy, gdy twój dotyk idzie głębiej. Kiedy uczysz się harmonizować to, co dzieje się na zewnątrz, z tym, co dzieje się wewnątrz. I to jest miejsce, w którym zaczyna się prawdziwy sekret. 5. Sekretna technika. Wewnętrzna i zewnętrzna harmonia. Jest moment, którego nigdy nie zapomnę od jednego z moich najstarszych pacjentów, mężczyzny po późnych 60. Powiedział mi: doktorze, kiedyś myślałem, że dawanie rozkoszy to być stanowczym i pewnym siebie. Ale tej nocy, gdy zwolniłem i naprawdę wsłuchałem się w jej ciało, zatrząsła się w moich rękach, jakby to był pierwszy raz, gdy się dotykaliśmy.
Ta historia pozostała ze mną, ponieważ uchwycała to, co większość mężczyzn mija przez całe życie. Sekret nie polega na robieniu więcej, polega na robieniu tego razem. Prawdziwa rozkosz dzieje się, gdy twój dotyk wewnętrzny i twój dotyk zewnętrzny pracują w doskonałej harmonii. Przede wszystkim uzyskaj jej pozwolenie. Nie dlatego, że jesteś niepewny, ale ponieważ pytanie pokazuje szacunek. Następnie dodaj lubrykant na palce. Zawsze, nawet jeśli jest wilgotna. Ten krok zmienia wszystko. Jest gładziej, cieplej, bezpieczniej. Powoli wsuń jeden palec w nią, nie po to, by ją wypełnić, ale by się z nią spotkać. Poczuj jej ciepło, jej mięśnie zaciskające się i rozluźniające wokół ciebie. Nie spiesz się. Zatrzymaj się. Oddychaj. Pozwól jej ciału się przystosować. Następnie opuszkiem palca delikatnie zakrzyw go w górę w kierunku jej brzucha. Jakbyś mówił, chodź tutaj. Ten mały ruch budzi miękki, gąbczasty obszar na przedniej ścianie jej pochwy. Wielu nazywa to punktem G, ale ja wolę myśleć o tym jako o jej strefie rozkoszy. Poruszaj się małymi, cierpliwymi łukami, nigdy nie pchnij, nigdy nie zmuszaj. Jednocześnie użyj swojego kciuka lub drugiej ręki, by rysować powolne, stałe kręgi wokół jej łechtaczki. To połączenie, wewnętrzny rytm chodź tutaj z zewnętrznym, okrężnym dotykiem, to jest to, co odblokowuje drżący orgazm całego ciała, o którym większość kobiet marzy, ale rzadko doświadcza. Będziesz wiedział, że jesteś blisko, gdy jej oddech stanie się nierówny, gdy jej biodra zaczną się poruszać same, gdy szepnie właśnie tam. Kiedy to się stanie, pozostań dokładnie taki, jaki jesteś. Nie przyspieszaj. Nie zmieniaj rytmu. Ta nieruchomość, ta precyzja to jest to, co przenosi ją na drugą stronę. To nie moc sprawia, że się trzęsie. To obecność. A kiedy jej ciało w końcu zmięknie i jej oddech zwolni, nie odciągaj się. To nie koniec. To początek czegoś głębszego. Ponieważ gdy zrozumiesz harmonię między wewnętrzem a zewnętrzem, następnym wyzwaniem jest nauczenie się, jak uniknąć cichych błędów, które niszczą to połączenie, zanim jeszcze się zacznie. Szósty. Ukryte błędy, które zabijają intymność. Przez lata widziałem dobrych mężczyzn, życzliwych, kochających mężów, przypadkowo niszczących właśnie to połączenie, które próbowali zbudować. I rzadko jest to z samolubstwa. To po prostu dlatego, że nikt im nigdy nie powiedział, czego nie robić. Większość mężczyzn zakłada, że jeśli kobieta nie reaguje, to dlatego, że coś jest nie tak z jej ciałem. Ale prawda jest taka, że częściej niż nie, to z powodu małych błędów, które cicho zamykają jej ciało, zanim rozkosz w ogóle się zacznie.
Pierwszy błąd to poruszanie się zbyt szybko. Podniecenie kobiety narasta jak delikatna fala. Potrzebuje czasu, przestrzeni i rytmu. Kiedy przenosisz się od pocałunków do bezpośredniego dotyku, jej ciało nie ma czasu, by nadążyć za jej umysłem. Jej mięśnie napinają się zamiast się rozluźnić. Jej nerwy przygotowują się na uderzenie zamiast otwierać się na doznania. Możesz myśleć, że jesteś namiętny, ale dla niej to może wydawać się naciskiem. Kluczem jest zwolnienie, nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie. Pozwól jej zobaczyć, że nie śpieszysz się nigdzie. Kiedy przestajesz gonić orgazm, często znajduje was oboje naturalnie. Drugi błąd to ignorowanie jej sygnałów. Kobiety rzadko mówią stop wprost. Ich ciała mówią to za nie. Jeśli nieznacznie się odsunęła, jeśli jej oddech się zatrzymał lub jeśli przestała się z tobą poruszać, to jej ciało mówi, że potrzebuje chwili. Prawdziwa umiejętność nie polega na wiedzy, co robić dalej. Polega na zauważeniu, kiedy się zatrzymać. Trzeci błąd to utrata obecności po tym, jak skończy. Zbyt wielu mężczyzn traktuje orgazm jako linię mety. Przewracają się, wzdychają i zakładają, że praca skończona. Ale dla kobiety to, co dzieje się zaraz po, jest często tym, co zapamiętuje najbardziej. Miękki dotyk jej włosów, powolne pociągnięcie wzdłuż jej pleców, ciche słowo docenienia. To mówi jej, że nie była tylko chwilą przyjemności. Była chwilą połączenia. Kiedy korygujesz te błędy, dzieje się coś magicznego. Jej ciało zaczyna ponownie ufać twojemu dotykowi. Czuje się bezpiecznie, by się otworzyć, oddać, całkowicie puścić. Ale wciąż pozostaje jeden ostatni element. Jedna prawda, która oddziela przeciętnych kochanków od niezapomnianych. Więź emocjonalna, która zamienia rozkosz w miłość, a dotyk w trwałą intymność. 7. Połączenie emocjonalne. Przekształcanie dotyku w zaufanie. Kiedyś rozmawiałem z mężczyzną, który był żonaty przez 42 lata. Spojrzał w dół na swoje ręce i powiedział: Doktorze, wciąż ją kocham tak samo jak w dniu, w którym się poznaliśmy, ale nie sądzę, żeby już to czuła, gdy jej dotykam. Jego głos był spokojny, ale słyszałem ból pod nim. Ten moment przypomniał mi o czymś, co mówię każdemu mężczyźnie, który wchodzi do mojego gabinetu. Prawdziwa rozkosz nie zaczyna się w twoich rękach, zaczyna się w twoim sercu. To, czego ona najbardziej pragnie, to nie technika, to połączenie. Kiedy kobieta czuje się emocjonalnie bezpieczna, jej ciało podąża za tym. Jej przepływ krwi wzrasta. Jej oddech się łagodzi, a jej nerwy się budzą. Staje się bardziej responsywna nie dlatego, że nauczyłeś się nowego ruchu, ale dlatego, że czuje się widziana. To jest prawdziwy sekret, który większość mężczyzn mija.
Ręce to tylko instrumenty. To, co je napędza, to energia stojąca za twoją intencją. Jeśli dotykasz jej jak zadania, jej ciało się zamknie. Jeśli dotykasz jej jak rozmowy, jej ciało odpowie. Więc rozmawiaj z nią nie tylko słowami, ale obecnością. Patrz na nią. Słuchaj jej oddechu. Dopasuj swój rytm do jej. Kiedy jej dotykasz, nie myśl tylko o tym, gdzie idą twoje palce. Pomyśl o tym, co mówi twoje serce. Szepnij rzeczy, które przypominają jej, że jest pożądana, piękna i bezpieczna. Czujesz się niesamowicie. Uwielbiam być tutaj z tobą. Te słowa to nie wypełniacz. To most między ciałem a duszą. A po tym, jak osiągnie to drżące, trzęsące się uwolnienie, nie odciągaj się. Trzymaj ją. Pozwól jej stopić się w twojej klatce piersiowej. Ta opieka to powolne, uziemiające wyciszenie, to miejsce, w którym miłość się pogłębia. Mówi jej, że nie była tylko pożądana, była ceniona. Za każdym razem, gdy sprawiasz, że czuje się bezpiecznie, za każdym razem, gdy okazujesz cierpliwość zamiast nacisku, wzmacniasz więź, która utrzymuje pasję przy życiu nawet po dziesięcioleciach razem. I to jest to, o czym większość mężczyzn po 60-tce zapomina. To nie twoja siła czy wytrzymałość sprawia, że wraca. To twoje serce. Ponieważ gdy zrozumiesz, jak połączenie emocjonalne przekształca fizyczny dotyk, w końcu zobaczysz, że to, co dzieje się w sypialni, nie dotyczy tylko rozkoszy. Dotyczy leczenia, zaufania i ponownego odkrywania, co to znaczy naprawdę kochać. I to jest lekcja, którą zasługuje nauczyć się każdy mężczyzna, zanim jego czas się skończy. 8. Sztuka opieki. Potem, gdzie zaczyna się prawdziwa intymność? Jest cisza, która następuje po rozkoszy, nieruchomość, którą wielu mężczyzn przemija, nie zdając sobie sprawy z jej mocy. Pamiętam starszą parę, z którą pracowałem lata temu. Byli małżeństwem przez prawie 50 lat. Mąż powiedział mi, kiedy już skończy, nigdy nie wiem, co robić dalej. Jego żona uśmiechnęła się łagodnie i powiedziała, po prostu chciałabym, żeby został trochę dłużej. To jedno zdanie na zawsze zmieniło sposób, w jaki myślę o intymności, ponieważ to, co dzieje się potem, jest często bardziej znaczące niż wszystko, co było wcześniej. Opieka potem to nie opcjonalny krok. To dopełnienie doświadczenia. Kiedy kobieta osiąga orgazm, jej ciało jest zalane hormonami takimi jak oksytocyna, chemikalia wiązania, które sprawiają, że czuje się bezpiecznie, połączona i kochana.
Ale jeśli odciągniesz się zbyt wcześnie, jeśli odwrócisz się plecami lub przerwiesz moment ciszą, to połączenie znika, zanim może się zakorzenić. Prawdziwa intymność zaczyna się, gdy rozkosz się kończy, więc zostań. Nie spiesz się do łazienki, nie przewracaj się, nie chwytaj swojego telefonu. Po prostu oddychaj z nią. Pozwól swojej ręce spocząć na jej klatce piersiowej i poczuj, jak jej bicie serca zwalnia pod twoją dłonią. Szepnij coś szczerego, coś prostego. Byłaś niesamowita lub uwielbiam to uczucie z tobą. Te momenty zakotwiczają ją emocjonalnie i mówią jej, że to, co właśnie się stało, nie było fizyczne, było znaczące. Głaszcz jej włosy, rysuj leniwe kręgi wzdłuż jej pleców. Pozwól ciepłu między wami się przeciągać. Zaoferuj jej szklankę wody, miękki pocałunek w czoło. Nie chodzi o to, co robisz, chodzi o to, czego nie przestajesz robić. Ta cicha czułość to jest to, co zapam.